Szanowni Państwo, może parę słów informacji na temat bieżących prac województwa, które wiążą się oczywiście nieuchronnie również z problematyką, którą będzie zajmowała się nowa Rada Miasta Ciechanowa, nowy prezydent. Proszę Państwa, w tej chwili kończymy, w zeszłym tygodniu odbyły się ostatnie praktycznie etapy negocjacji naszego regionalnego programu operacyjnego z Komisją Europejską, więc wierzymy głęboko, że jeszcze w tym roku będziemy mieli zamknięty proces negocjacyjny regionalnego programu operacyjnego. A to oznacza, że będziemy realizowali szereg inicjatyw, które są przewidywane w ramach tego programu, w tym odniesienia terytorialne, jakim są w tym wypadku odniesienia do obszarów strategicznej interwencji, a przypomnę, że subregion ciechanowski jest takim obszarem strategicznej interwencji, jeżeli chodzi o władze wojewódzkie. Przypomnę też, że od 1 stycznia 2015 roku subregion ciechanowski będzie jednym z nowo utworzonych po podziale z subregionem płockim tak zwanych jednostek statystycznych trzeciego rzędu, czy MTS-ów trzecich. I od tej pory rozwój tego subregionu, czyli dawnego województwa ciechanowskiego, będzie monitorowany również na poziomie Eurostatu, czyli na poziomie struktur europejskich. To otwiera też nowe możliwości diagnozowania, ale też realizowania projektów, które będą odnosiły się wprost do Ciechanowa jako ośrodka kreowania wzrostu jednego z pięciu na Mazowszu. Oczywiście obok Ciechanowa to będzie Ostrołęka, będą Siedlce, Radom i Płock. Będziemy tutaj też realizowali pionierski pomysł, jeżeli chodzi o Mazowsze, czyli odniesienie terytorialne w postaci tak zwanych RIT-ów. I ten RIT, który to został zaprojektowany, rokuje bardzo dobrze w sensie możliwości jego praktycznej realizacji. Myślę, że i nowa Rada Miasta i nowy pan prezydent przyjrzą się temu bardzo pilnie i w ramach współpracy z zarządem województwa, z naszymi Urzędem Marszałkowskim, z naszymi jednostkami będziemy doprecyzowali jeszcze te elementy. Proszę Państwa, władze województwa opowiadają się za równomiernym rozwojem My mamy pełną świadomość, że powodzenie Mazowsza jako regionu to jest powodzenie nie tylko Warszawy, nie tylko obszaru metropolitalnego warszawskiego, ale całej tej przestrzeni. Dlatego będziemy podkreślali i podkreślamy rolę miast regionalnych, które wspólnie z otaczającymi powiatami powinny w symbiozie i w takim wspólnym planowaniu strategicznym kreować dalszy rozwój naszego województwa. Jakie najważniejsze wyzwania, które są przed nami? Oczywiście największym problemem, największym wyzwaniem jest tworzenie nowych miejsc pracy, jest wsparcie dla przedsiębiorczości i tutaj znaczące środki europejskie będą na ten cel skierowane. Drugi obszar to kontynuowanie budowania państwa i społeczeństwa informacyjnego. Tutaj mamy zaawansowane projekty budowy internetu dla Mazowsza, ale też liczne projekty, w których również Ciechanów uczestniczył, budowy tak zwanej e-administracji. Będziemy te projekty kontynuowali, tak jak i procesy informatyzacji we wszystkich jednostkach publicznych, ale też wsparcie w tym obszarze dla przedsiębiorczości również gospodarczej, głównie dla małych i średnich przedsiębiorstw. Następny obszar to jest kontynuacja oczywiście rozwoju infrastrukturalnego, w tym połączeń drogowych, połączeń kolejowych. Tutaj nie będę tego rozwijał, w każdym razie chcemy, aby na poziomie wojewódzkim szereg projektów realizować wspólnie w postaci tak zwanych projektów partnerskich. Przyjdzie oczywiście na to czas, żeby to doprecyzowywać. No i wreszcie, proszę Państwa, olbrzymi obszar, który nazywamy podniesieniem efektywności energetycznej, uzyskiwaniem nowych źródeł energii. To jest znaczący obszar tematyczny Regionalnego Programu Operacyjnego i programów krajowych. Tutaj zachęcamy władze Ciechanowa do współpracy, do tego, aby wchodzić w nowe, innowacyjne projekty. To się łączy właśnie z tworzeniem nowych miejsc pracy, tworzeniem nowych obszarów aktywności, taką działalnością również innowacyjną. I wreszcie programy społeczne. Chcielibyśmy na Mazowszu uruchomić projekt w oparciu o współpracę z gminami, wsparcia dla budowy mieszkań komunalnych, oczywiście o dużej efektywności energetycznej, ale tanich i dostępnych szczególnie dla młodego pokolenia. Ważną sferą jest sfera społeczna, obszar edukacji, obszar wsparcia dla ekonomii społecznej, bo mamy ciągle zbyt wielu ludzi żyjących poniżej minimum socjalnego na Mazowszu. Ta perspektywa też będzie temu poświęcona. Pozwoliłem sobie to w takiej krótkiej Pigułce przedstawić, bo to są potencjalne obszary, w których możemy wspólnie wiele zrobić. Podstawową zasadą, według której kierowaliśmy się w swoich działaniach przez ostatnie 16 lat, a tak się składa, że Polskie Stronnictwo Ludowe również współodpowiada za to województwo od samego początku, to był po pierwsze równomierny rozwój, po drugie dobra współpraca wszystkich kategorii samorządu. Wszystkich kategorii samorządu. To jeszcze raz chcę podkreślić. Na zasadach partnerskich, na zasadach współpracy i efektów i budowania również podziałów ponadpolitycznych. Każdy z nas ma prawo do swoich poglądów, do swoich preferencji, ale w pracy samorządowej staramy się zawsze przede wszystkim odnajdywać to, co łączy, a nie to, co dzieli. I zachęcam i życzę nowym władzom miasta Ciechanów, aby właśnie taką metodologię przyjąć, pozytywnego myślenia, budowania, tworzenia, współtworzenia bogatego Mazowsza, które już dzisiaj jest jednym z liderów rozwoju w całej Unii Europejskiej, a myślę, że dzięki naszej wspólnej pracy odniesie sukces. Jeszcze raz życzę powodzenia, pomyślności i możecie na nas Państwo liczyć. Dziękuję bardzo.